Czy zastanawialiście się kiedyś, jak będzie wyglądała przyszłość motoryzacji? Czy klasyczne silniki spalinowe odejdą do lamusa, ustępując miejsca nowym technologiom? W dzisiejszym odcinku zastanowimy się, jak może wyglądać przyszłość motoryzacji. W ostatnich latach obserwujemy dynamiczny rozwój pojazdów elektrycznych. Coraz więcej producentów inwestuje miliardy euro w elektromobilność, oferując w pełni elektryczne modele lub hybrydy plug-in. Jednym z najbardziej innowacyjnych przykładów jest koncepcyjny model Sony Vision S. Ten elektryczny samochód klasy wyższej został zaprezentowany przez Sony, integrując zaawansowane systemy autonomiczne i multimedialne. Vision S wyposażony jest w nowo zaprojektowany system audio, który umożliwia pasażerom doświadczenie immersyjnego trójwymiarowego pola dźwiękowego otaczającego ich ze wszystkich stron. W miarę wzrostu popularności samochodów elektrycznych, infrastruktura ładowania staje się kluczowym elementem przyszłości motoryzacji. Nowoczesne stacje ładowania muszą ewoluować, aby sprostać wymaganiom użytkowników autonomicznych pojazdów elektrycznych. Możemy spodziewać się umiejscowienia punktów ładowania w nowych lokalizacjach, co ułatwi korzystanie z EV na co dzień. Producenci oferują coraz lepsze modele samochodów elektrycznych, które mogą konkurować z tradycyjnymi pojazdami pod względem osiągów, zasięgu czy stosunku ceny do jakości. Podsumowując, elektryfikacja motoryzacji to nieunikniony kierunek rozwoju branży samochodowej. Inwestycje producentów w elektromobilność oraz innowacyjne projekty, takie jak Sony Vision S, pokazują, że przyszłość motoryzacji jest między innymi elektryczna. Wraz z rozwojem infrastruktury ładowania i technologii EV, samochody elektryczne stają się coraz bardziej dostępne i atrakcyjne dla konsumentów. Elektryfikacja to dopiero początek. Prawdziwa rewolucja nadejdzie wraz z masową produkcją autonomicznych pojazdów. Technologia autonomicznej jazdy rozwija się w zawrotnym tempie, a jej wpływ na przyszłość transportu jest nieunikniony. Pojazdy autonomiczne, wyposażone w zaawansowane systemy sztucznej inteligencji i uczenia maszynowego, mają potencjał, aby zrewolucjonizować sposób, w jaki podróżujemy. Dzięki czujnikom i systemom komunikacji autonomiczne pojazdy mogą analizować otoczenie w czasie rzeczywistym, co przekłada się na zwiększenie bezpieczeństwa na drogach.
Przykładem wdrożenia systemów autonomicznych jest firma Tesla, która w swoich pojazdach oferuje funkcję Autopilot. System ten umożliwia automatyczne sterowanie, przyspieszanie i hamowanie pojazdu w określonych warunkach. Jednak nadal wymaga nadzoru kierowcy. Tesla nieustannie aktualizuje swoje oprogramowanie, dążąc do pełnej autonomii pojazdów w przyszłości. Innym przykładem jest koncepcyjny model Volkswagen ID Vision, który został zaprojektowany jako całkowicie autonomiczny pojazd. Samochód ten nie posiada kierownicy ani pedałów, a sterowanie odbywa się za pomocą sztucznej inteligencji, która uczy się preferencji pasażerów i dostosowuje się do nich. ID Vision to wizja przyszłości, w której podróżowanie stanie się bardziej komfortowe. Jednak przed pełnym wdrożeniem technologii samochodów autonomicznych stoją również wyzwania, takie jak dostosowanie infrastruktury drogowej, kwestie prawne czy akceptacja społeczna. Podsumowując, technologia autonomicznej jazdy rozwija się dynamicznie, a jej wpływ na przyszłość transportu jest nieunikniony. Przykłady takie jak Tesla czy Volkswagen ID Vision pokazują, że jesteśmy coraz bliżej ery, w której samochody będą prowadzić nas same. Jednak zanim to nastąpi, musimy sprostać wielu wyzwaniom i przygotować się na nadchodzące zmiany w motoryzacji. Autonomiczne pojazdy mogą całkowicie odmienić sposób, w jaki się przemieszczamy, ale równie kluczową kwestią pozostaje ich źródło napędu. Czy przyszłość motoryzacji to wyłącznie elektryczność, czy może silniki spalinowe również czeka druga młodość dzięki nowym, bardziej ekologicznym paliwom? Jednym z przełomowych rozwiązań jest wykorzystanie amoniaku jako paliwa, co może zrewolucjonizować przemysł motoryzacyjny poprzez znaczną redukcję emisji dwutlenku węgla. Amoniak, znany głównie jako składnik nawozów, zyskuje na znaczeniu jako alternatywne paliwo dla silników spalinowych. Jego spalanie nie generuje dwutlenku węgla, co czyni go jednym z najbardziej obiecujących paliw przyszłości. Dodatkowo amoniak charakteryzuje się wysoką gęstością energetyczną, umożliwiając długie przejazdy na jednym tankowaniu, a istniejąca infrastruktura do jego przechowywania i transportu jest już w dużej mierze rozwinięta. Chiński koncern motoryzacyjny GAC we współpracy z japońskim gigantem Toyota opracował prototypowy silnik spalinowy napędzany amoniakiem. Czterocylindrowa jednostka o pojemności 2 litrów osiąga moc 163 konie mechaniczne i emituje do 90% mniej dwutlenku węgla w porównaniu z tradycyjnymi silnikami benzynowymi.
To innowacyjne podejście może znacząco wpłynąć na redukcję emisji w sektorze transportu. Również w Polsce prowadzone są prace nad ekologicznymi rozwiązaniami dla silników spalinowych. Naukowcy z Politechniki Krakowskiej przystosowali tłokowy silnik spalinowy do zasilania wodorem. Opracowali nowy system spalania, dedykowane tłoki oraz system doprowadzania paliwa, co pozwala na efektywne wykorzystanie wodoru jako paliwa, przyczyniając się do redukcji emisji szkodliwych substancji. Ford, jeden z liderów branży motoryzacyjnej, kontynuuje rozwój silników spalinowych, inwestując w technologie mające na celu uczynienie ich bardziej ekologicznymi. Firma opatentowała nowy układ spalania, który ma na celu redukcję szkodliwych emisji spalin, co świadczy o dążeniu do zrównoważonego rozwoju w motoryzacji. Podsumowując, mimo dynamicznego rozwoju elektromobilności, silniki spalinowe nadal mają potencjał, zwłaszcza w kontekście innowacyjnych rozwiązań, takich jak wykorzystanie amoniaku czy wodoru jako paliwa. Po omówieniu innowacyjnych rozwiązań w silnikach spalinowych warto spojrzeć na szerszy kontekst przyszłości motoryzacji. Kluczowym elementem kształtującym kierunek rozwoju branży są regulacje prawne, które mają na celu redukcję emisji CO2 i promowanie zrównoważonego transportu. Unia Europejska wprowadza coraz bardziej rygorystyczne normy emisji CO2, które mają bezpośredni wpływ na to, jakie samochody będziemy prowadzić w nadchodzących latach. Zgodnie z przyjętymi regulacjami, średni roczny poziom emisji CO2 dla nowych samochodów osobowych i dostawczych ma zostać zredukowany w porównaniu do 2021 roku o 15% od 2025 do 2029, 55% dla nowych samochodów osobowych i 50% dla dostawczych od 2030 do 2034, 100% od 1 stycznia 2035 roku. Aby osiągnąć te ambitne cele, producenci samochodów muszą inwestować w rozwój pojazdów elektrycznych oraz innych technologii niskoemisyjnych. Jednak niektórzy producenci wyrażają obawy dotyczące tempa wprowadzania tych zmian, argumentując, że może to negatywnie wpłynąć na lokalne gospodarki i zatrudnienie. Mimo tych wyzwań, wiele firm motoryzacyjnych już teraz intensywnie inwestuje w rozwój technologii elektrycznych i hybrydowych, przygotowując się na nadchodzące zmiany. Przykładem może być koncern Volkswagen, który planuje wprowadzenie na rynek serii nowych modeli elektrycznych w najbliższych latach. Podsumowując, motoryzacja przyszłości to nie tylko kwestia nowych technologii, ale także globalnych zmian w podejściu do transportu.
Od elektryfikacji, przez autonomiczne pojazdy, po innowacyjne paliwa i regulacje prawne, wszystkie te elementy kształtują świat, w którym będziemy się poruszać w nadchodzących dekadach. Czy silnik spalinowy naprawdę odejdzie do lamusa? A może znajdziemy sposób, by uczynić go bardziej ekologicznym? Czas pokaże, ale jedno jest pewne. Czekają nas zmiany. Jeśli podobał Wam się ten odcinek, zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie kanał. Dzięki temu nie przegapicie kolejnych odcinków. Do zobaczenia w przyszłości.